Witam serdecznie. Jestem Magda i tutaj na kanale opowiadam o duszy dla duszy, bo to jest właśnie taki nasz czas dla duszy. A obecnie znajdujemy się w pełni, w energii pełni księżyca, księ-, pełni wilczego księżyca, a że dusza jest energią i tak jak ja mówię, warto zawsze korzystać z energii, którą dają nam planety, uczyć się tego szczytywać, pracować, uwalniać, kreować. Do tego właśnie księżyc nam sprzyja. I tak teraz w tej cudownej, wilczej pełni mogą zadziać się cuda. Moi drodzy, yy, wilczy księżyc jest szczególnie jasny i długo pozostaje na niebie. Najlepiej widoczny wilczy księżyc w pełni będzie dwudziestego piątego stycznia w czwartek w Polsce o osiemnastej pięćdziesiąt cztery, więc warto wtedy sobie wyjść, zamknąć oczy, pomedytować, uwolnić się od tego, co już nie służy. Ale przejdźmy dalej, trochę o tym wilczym księżycu, dlaczego i po co. Na końcu będzie medytacja, także kochani, zapraszam, zapraszam na medytację. Podzielcie się również w komentarzach, czy podobało Wam się, czy wyjaśnione zostało, dlaczego wilczy księżyc, dlaczego tak z tą energią postępujemy teraz, a nie inaczej. Wilczy księżyc został nazwany przez rdzennych Amerykanów na cześć wycia wilków, które tradycyjnie uważa się za bardziej słyszalne podczas zimowych nocy. W różnych kulturach pełnie księżyca często mają znaczenie symboliczne, a wilczy księżyc kojarzy się z naturalnymi rytmami środowiska i pierwotnym połączeniem z dziką przyrodą. To czas często kojarzony z refleksją, transformacją i przejęciem dzikich aspektów życia. Wilczy księżyc jest symbolem, symbolem głębokiej intuicji i pierwotnej mądrości, która kryje się w każdym z nas. Jest to połączenie intuicji z głową. Zachęca nas do zaufania naszym instynktom. Tak jak robią to wilki. Wilk jest symbolem siły, lojalności i przetrwania w najtrudniejszych warunkach. I ta pełnia księżyca, po, oprócz tego, że jest nazywana wilczym księżycem, to teraz wypada w znaku lwa.
To astrologiczna wskazówka, która wpłynie na samopoczucie, doda motywacji do działania, doda odwagi, pewności siebie, przebojowości, podniesie nasze poczucie, własne poczucie wartości. Pełnia księżyca to czas uwalniania tych emocji, które już nam nie służą, bądź najzwyczajniej nie są naszym wytworem, tylko zostały u nas w głowie zakodowane, w głowie, w sercu, w ciele, które zakodowaliśmy, bo gdzieś usłyszeliśmy. Nie jest nasz produkt, tylko obcy produkt, który przyjęliśmy do siebie. Kochani, możemy teraz uwolnić uwalniać przekonania, schematy. Ogólnie teraz możemy stać się wolni, pewni siebie, otwarci na nowe. Możemy podnieść, słuchajcie, podnieść i to naprawdę na maksa to własne poczucie wartości. Ja jesteśmy cudni, że możemy wszystko. Pełnia księżyca teraz w styczniu dla wielu nie pozostanie obojętna i może stać się nowym początkiem. To jest pierwsza pełnia w tym roku. Więc jeżeli nie udało Ci się zrobić postanowień noworocznych, z wiadomych względów, różnie to w nowy rok bywa, a mogło coś umknąć, a mogło coś przemknąć. Jeżeli Ci się nie udało, to brawo. Właśnie teraz masz drugą szansę. Możesz to zrobić. Właśnie w tę pełnię. Możesz sobie usiąść, pomyśleć. Do dwudziestego siódmego stycznia cały czas jesteśmy w energii pełni. Parę dni później też. Z tym, że ta energia już będzie słabła. Ale teraz jak najbardziej postawienia noworoczne, czas zacząć. No i kochani, no i co? No i będziemy kreować. Będziemy kreować, będziemy uwalniać. Myślę, że troszeczkę rozjaśniłam, o co chodzi z tym księżycem, co możemy, czego nie. I przejdźmy sobie do medytacji, bo to głównie chodzi nie o to, co głowa wytworzy, ale o to, co serce poczuje. Czujemy, czujemy, czujemy. Wiecie, ta pełnia ma teraz świetny wpływ na połączenie tego, co w głowie, z tym, co w sercu. I to może wszystko świetnie razem ze sobą zacząć grać. A wiecie, my jesteśmy, jesteśmy kompozytorami, bo energia to są wibracje. Wibracje to są dźwięki. Dźwięki to jest muzyka. No i kto piękniej skomponuje muzykę dla siebie, jak nie ty sam? Jak nie ty sam, kochani. Więc zaczynamy. Przyjmijcie wygodne pozycje. Tak, żeby się nie przewrócić w razie czego. No i oczywiście nie siedzieć za sterami samochodów.
Możecie przykryć się kocykiem, żeby było cieplutko, przyjemnie. Zamknijcie oczy i spokojnie sobie oddychamy po to, żeby uspokoić ciało, po to, żeby teraz właśnie nasza głowa mogła wszystkie myśli przepuścić. Niech przepuszcza te myśli. Niech one przechodzą. Teraz tak, teraz mogą się zaprezentować w pełnej okazałości. Pozwólmy im, pozwólmy im jeszcze przez chwilę. Niech biegają. No i trzy, dwa, jeden. Myśli teraz sobie poczekają. Stoją tam tak przed głową, stoją, czekają, ego stoi, pilnuje, no nie wpuszcza. A co tam? Taki bramkarz myśli to jest, widzicie? Jak można się z ego dogadać? Oddychajcie spokojnie, powoli. Oddychajcie sobie. Tą medytację możecie sobie zrobić w każdej chwili, kiedy tylko poczujecie. Możecie się też do niej przygotować z kartką i z długopisem, wypisać, co wam służy, co pragniecie, co nie służy, czego nie pragniecie. No i zaczynamy. Twoje ciało odpoczywa. Staje się zrelaksowane. Nogi stają się ciężkie, ręce stają się ciężkie, a powieki są bardzo mocno zamknięte. Twój oddech jest spokojny, równy. Przywołaj teraz do siebie wszystko to, co już dawno powinno zostać uwolnione. To, co ci nie służy, to, co zabiera twoją energię, to, co zakłóca przepływ miłości. Przywołaj, mogą to być ludzie, mogą to być zdarzenia, mogą to być przekonania, wierzenia. Przywołaj do siebie.
Niech to wszystko ustawi się w półkolu, tak, żebyś twarzą mógł stanąć do, do tych zdarzeń, do tych ludzi. Patrząc na to wszystko, głęboko oddychaj. Z każdym wdechem wciągasz uzdrawiające światło bezwarunkowej miłości, a wydychasz to, co ci nie służy i stawiasz przed sobą. Tak długo, dopóki z twoich ust z wydechem nie wyjdzie światło bezwarunkowej miłości. Wdech bezwarunkowej miłości, która oczyszcza wszystko to, co nam nie służy i z wydechem stawia przed tobą osoby, zdarzenia, wierzenia, przekonania. Właśnie teraz na to wszystko patrzysz. Głęboki wdech i wydech. Popatrz na to wszystko. Przez jaki okres czasu zalegało. Jak długo czekało na to, aby świadomie powiedzieć: dziękuję. Dziękuję za lekcję. Dziękuję, że mogłem doświadczyć. I tu wymień wszystkie doświadczenia, które właśnie zostają uwolnione. Bądź wdzięczny za to wszystko, co właśnie zostaje uwolnione, bo dzięki temu Twoja dusza wchodzi na kolejny poziom świadomości. Poczuj tą ogromną wdzięczność, żegnając każde zdarzenie, osobę, wierzenie, przekonanie. Poczuj ogromną wdzięczność.
Popatrz, jak każde zdarzenie, osoba po otrzymaniu podziękowania ginie i zostanie po niej tylko złoty pył, który osiada na ziemi, pięknie się mieniąc. Popatrz, jak bańka mydlana, to wszystko pęka i błyszczy się, zdobiąc, zdobiąc ziemię. I jeszcze, jeszcze pożegnaj. Myślę, że to już wszystko. A teraz spójrz do góry. Rozłóż ręce. Głośno i wyraźnie, z pewnością siebie, z poczuciem ogromnej własnej wartości. Powiedz głośno: kocham życie. Zasługuję na wszystko to, co najlepsze, zgodnie z planem mojej duszy. Jestem gotów, aby rozpocząć życie pełne miłości, wdzięczności, szacunku, lekkości. Jestem gotów na przyjęcie do mojego życia i tu wymieńcie, czego właśnie pragniecie. Wymieniając, poczujcie, jak te zdarzenia, osoby, wierzenia wchodzą do waszego serca. Poczujcie, jak rozchodzi się energia miłości po waszym ciele. Jak to, czego pragniecie, właśnie wchodzi do waszego życia. Wasze pragnienia stały się teraz rzeczywistością. To już się dzieje. To właśnie się zdarza. To właśnie jest. Tu i teraz. Przywitaj każde zdarzenie, każdą osobę z ogromną miłością.
Bo być może to, co się teraz dzieje, zagości w Twoim życiu na dobrych kilka lat. Nie ograniczaj się. Możesz wszystko. Wszechświat jest pełen dobra, jest pełen obfitości. Niech w Twoim sercu zagości to, czego pragniesz. Nawet te najskrytsze marzenia właśnie teraz wchodzą do Twojego serca. Poczuj tę radość. Poczuj tę radość, że właśnie spełniły się Twoje najskrytsze marzenia. Twoje osiągnięcia, o których marzyłeś, właśnie teraz realizują się. Teraz się to dzieje. Połóż ręce na sercu. Poczuj miłość do tego wszystkiego. Podziękuj Wszechświatowi za obdarowanie Cię tym wszystkim, czego pragnąłeś. I właśnie od teraz Twoje marzenia się spełniły. Właśnie teraz nastał czas obfitości, dobrodziejstwa, czas pełny bezwarunkowej miłości, szacunku, wdzięczności, lekkości życia. I teraz powtórzcie: kocham Cię, Wszechświecie. Kocham Cię, Boże. Dziękuję z całego serca. Z wdzięcznością i szacunkiem zrobię to, co najlepsze z tych prezentów, które właśnie teraz otrzymałem. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. I kochani, pozostańcie tak długo, jak chcecie.
W tym uczuciu, a najlepiej już na zawsze, nie wychodźcie. Nie wychodźcie, bo to jest wasz świat. Przytulam was bardzo mocno. I teraz weźcie kilka głębokich wdechów i wydechów, poruszajcie rękoma, nogami i witam z powrotem. Tak, w tu i teraz jesteśmy z powrotem. Ale to tylko jesteśmy już rozruszani, bo wszystkie marzenia, wszystkie pragnienia, one właśnie wystartowały dwie minuty temu. Także niech się dzieje. Napiszcie w komentarzu, podzielcie się tą medytacją, napiszcie, czy Wam się podobało, co czuliście. Najważniejsze jest to, co czuliście. Jak Wasza głowa reagowała, to też jest świetne. To też mnie bardzo ciekawi, bo głowa czasami w trakcie medytacji potrafi zrobić tak świetne rzeczy, że nikt by się nie spodziewał. Kochani, korzystajcie z tej pełni, ile się da. Kreujcie, przygotowujcie się. Ach, niech się dzieje. Marzcie i te marzenia właśnie, czarujcie tak, to się właśnie teraz dzieje. Teraz możemy wszystko. Przytulam Was. Z całego serca Was przytulam. A jeżeli masz ochotę wesprzeć mój kanał i postawić mi wirtualną kawkę, to zapraszam. Link będzie w opisie, jak to zrobić. I z całego serca przytulam. Życzę cudownej pełni. Niech się dzieje, niech się niesie. Przytulam, Magda.